No, byłem już w bocianówce. O, Romeo wszedł do budki. Julia tutaj. Kiciulka cały, całą noc była u mnie. W pokoju, na łóżku. Tutaj z warzywami tą polędwiczkę rozdrobniłem. Tu Gacuś je ładnie. Nie, Gaculku? Jedz. Julia. Basiorek przyszedł. Przyszedł od bo- z bocianówki tutaj. Zawsze za mną chodzi. A Romeo, proszę. Co, Romeo, nachodziłeś się już? Będziesz się grzał? Będziesz spał? On śpi. Albo tutaj na górze, albo tu. O, Julia zawsze drapie to drzewko. To jest jej drapak. To jest jej drapak. No proszę, tutaj też trochę. O, teraz wylejemy. Wylejemy zupę mleczną z ryżem. Dobra, niech kotki jedzą. Gacuś je. No, to położymy tutaj. Wczoraj suchej karmy tutaj nasypałem sporo. Jeszcze trochę zostało. Romeo się oblizuje. Aż kosmetyka teraz. On woli tutaj się układać, odpoczywać niż w bocianówce. A Basiorek to jest taki kosmopolita. Wszędzie. I tu, i w bocianówce. Jak ja w bocianówce, to on w bocianówce. Jak ja tutaj, to tutaj. Ale Gacuś, Gacuś nie. Gacuś trzyma się tutaj. Wchodzi nieraz do budki tam w ciągu dnia. A na noc, na noc przychodzi do piwnicy. I na korytarzu sobie tam siedzi. O, mamuśka przyszła z bocianówki. No chodź, kicia.